Lecimy, włączamy zapłon.
Za to, że jesteś.
Pedał gazu w spód. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I czekamy minutę. Z wciśniętym gazem w podłogę.
Minuta, zwalniasz ten pedał i dopiero przekręcasz kluczyk, wyłączasz kluczyk. I minutę oczekujesz. I, i powinno działać.
I wtedy ma być tak.
A może z innego samochodu to wziąłeś? Nie? Z Fiata?
No Fiat Tipo niby.
<laughs> Aha.
dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok było. No to.
Najpierw zwalnij pedał, dopiero
Czekaj jeszcze parę sekund. Dobra, i teraz tak. Puszczamy gaz.
pedał i teraz stacyjka, no.
Wyłączamy zapłon.
I czekamy.
I czekamy minutę, czyli do dwa, cztery. Dobra.
O.
Dalej jest.